Witajcie pszczółki i trzmiele. Ruszamy na kolejny spacer. Dzisiaj z rana wychodzimy na wielką piaskownicę. Wokół mnie widzicie piasek, ale ten piasek to nie jest zwykła piaskownica ani plaża. To jest łąka, która rośnie sobie na piasku. W miejscu ubogim, w miejscu gorącym. Tutaj właśnie znajdziemy wiele cudownych, może nie ogromnych, ale bardzo ładnych i ciekawych roślin. Do tych roślin też z radością zlatują pszczoły, trzmiele i wiele innych ciekawych owadów, które szukają tutaj nektaru i pyłku. Serdecznie zapraszam. W takich miejscach, na gorących, na piaskowych, niezbyt żyznych łączkach możemy znaleźć wiele ciekawych roślin. To tutaj będą rosły te rośliny, które dają sobie radę z gorącem i z brakiem żyzności w glebie. To te rośliny, które wytrzymują naprawdę wysokie temperatury i latem oraz niskie temperatury zimą. Często takie miejsca, takie ubogie, niezbyt żyzne, nierzadko pozostawione z uprawy rolnej, bo nikomu nie opłacało się tutaj już siać, orać i zbierać. Często takie miejsca są niesamowitymi ekosystemami, w których żyje bardzo wiele różnych organizmów. Często to takie miejsca są zasobnikami nektaru i pyłku dla owadów zapylających, które przylatują tutaj, aby znaleźć dla siebie pokarm i aby zaopatrzyć swoje dzieci. Przyjrzyjmy się im z bliska.
Naszym pierwszym dzisiejszym bohaterem jest jasieniec piaskowy. Nazywa się prawie jak Jasiu, który żył na pewno kiedyś w każdej wsi. Tych Jasiów było wielu i prawdopodobnie wielu z nich wcale nie zapisało się w historii heroicznymi czynami. Podobnie jest z naszym jasieńcem. Wydaje się niepozorny, mały, niebieski, kwitnący, ani wielki, ani mały, ani szczególnie bujnie rosnący, ani dominujący na tej napiaskowej łące, na której się właśnie znajdujemy. Ten tutaj, malutki, niebieski kwiatuszek. Czasem, kiedy jego główka się jeszcze nie rozwinie, na środku zobaczymy zieloną plamkę nierozwiniętych jeszcze kwiatów. Bo tak, to co widzimy, to znów wiele kwiatów złączonych w jednym koszyczku. Jasieniec nie jest wielki, za to jego wielkość doceniają pszczoły, trzmiele czy motyle, które przylatują do niego, aby zbierać jego pyłek i nektar. Może nie wygląda on pokaźnie, może nie będzie pierwszym kwiatem, który posadzimy w swoim ogrodzie. Za to na pewno owady, które przylecą do niego, również w momentach upału, wtedy kiedy brakuje wody, również znajdą w nim nektar. Także mimo tego, że nie jest to może kwiat największej urody i że maki, które pokazywaliśmy wcześniej, na pewno bardziej rzucają się nam w oczy, to jednak jest to ciekawa roślina, na którą warto zwrócić uwagę. Tak, oczywiście, znajdziemy ją również w ogrodach, nierzadko jest uprawiana. To roślina jednoroczna, która świetnie daje sobie radę w takich miejscach, gdzie zabrakło jednak żyzności, na skarpach, na piaskowych łachach. Czasem takie miejsca zdarzą się w naszym ogrodzie czy wokół domu. Czasem w takich miejscach to właśnie jasieniec piaskowy świetnie zda się jako roślina ozdobna. Tą roślinę dobrze charakteryzuje jej nazwa. To pyleniec pospolity. Pospolity dlatego, że spotykamy go często. To taki twardziel, który potrafi poradzić sobie w bardzo różnych warunkach. Małe białe kwiaty skupione na jego końcach to jego cecha charakterystyczna. Jeśli spotkacie takie rośliny wyrastające do 40-50 cm wysokości, będą one pewnie od czerwca do września, czasem spotykamy je już w maju. Czasem tworzą całe łany, a czasem występują jako pojedyncze małe kwiatuszki gdzieś na trawniku czy łące. To są właśnie pyleńce. Dotknijcie ich łodygi. Te łodygi są całe owłosione.
Charakterystyczną cechą tego gatunku, która widoczna jest niestety dopiero pod lupą, jest występowanie takich gwiazdkowatych włosów. Zachęcam Was do tego, żebyście wzięli w garść lupę, zwłaszcza tą dobrze powiększającą. Pożyczcie może od dziadka i przyjrzyjcie się liściom tej rośliny. Również na łodydze znajdziecie małe, gwiazdkowate włosy. To bardzo fajna cecha charakterystyczna. A w ogóle do oglądania rzeczy w powiększeniu serdecznie Was zachęcam, bo poza naszym wzrokiem kryje się niesamowicie magiczny świat, w którym żyje wiele różnych stworzeń i gdzie można spotkać naprawdę wiele ciekawostek. Wracając do pyleńca. Małe, drobne kwiaty, białe kwiaty skupione na szczytach pędów. Na tych pędach równocześnie poniżej zobaczycie już często małe, zawiązane owocki tego gatunku. Może skojarzy się Wam on na przykład z rzepakiem, który pewnie dobrze znacie. Tym, który rośnie na polach i tym, z którego robimy olej. Tak, to będzie dobre skojarzenie. Pyleniec, podobnie jak rzepak, należy do rodziny kapustowatych, którą kojarzymy przede wszystkim z kapustą. Czy widzieliście kiedyś kwitnącą kapustę? Jeśli nie, to poszukajcie w internecie, na pewno znajdziecie obrazki. My kapustę zwykle kojarzymy tylko z główkami. Pyleniec jest owłosiony. Tych kwiatów wystających na szczycie może być kilka. Łodyga zwykle rozkrzewia się ku górze. Od dołu biegnie sobie, ma takie małe, ostre, lancetowate listki. Przyjrzyjcie się tej roślinie. Jest ona całkiem fajna. Zwłaszcza w dotyku, to taka szorstkość tych włosków jest całkiem przyjemnym doświadczeniem. I jest to, pamiętajcie, roślina, która jest twardzielem, który daje sobie radę w różnych miejscach. Pyleniec faktycznie potrafi rosnąć w miejscach, które gdzieś na chwilę porzuciliśmy. To jest bardzo fajna jego cecha, dlatego że takie porzucone miejsce, nieużytki, mogłoby się wydawać, tak jak nazwa wskazuje, są nieużytkami, czyli miejscami, których nikt nie użytkuje. Ale to tylko nasze ludzkie spojrzenie. Tam, gdzie człowiek przestaje gospodarować, a wchodzi przyroda, tam często pojawia się właśnie wiele kwitnących roślin. Nazywamy te rośliny roślinami ruderalnymi często, takimi związanymi z człowiekiem i miejscami, gdzie on występuje. Te ruderalne rośliny dają możliwość życia wielu stworzeniom, które potrzebują kwitnących kwiatów, aby funkcjonować. To właśnie pszczoły, trzmiele, motyle, chrząszcze, pluskwiaki, to te owady zlatują. <laughs> Te owady zlatują do tych roślin, aby zbierać na nich pyłek i nektar. Zwróćcie uwagę, rozejrzyjcie się. Kiedy będziecie już wiedzieć, czego szukacie, na pewno znajdziecie pyleniec pospolity blisko swojego domu.
Na naszej łące oprócz pyleńców, koniczyny, ciekawych żółtych kocanek znajdziemy jeszcze jeden fajny gatunek, a właściwie cały rodzaj gatunków. To są jastrzębce. Jastrzębce to całkiem duży rodzaj, bo w Polsce znajdziemy ponad 100 gatunków tego rodzaju. Jednym z najczęściej spotykanych jest jastrzębiec leśny, innym też często spotykanym jest jastrzębiec kosmaczek. Wszystkie mają wspólną cechę. Wszystkie mają piękne, zwykle cytrynowo-żółte, ale zdarzają się też czerwonawe, nawet zupełnie pomarańczowe kwiaty. Te kwiaty, podobnie jak u dobrze znanego mniszka lekarskiego, tego nazywanego zwykle pospolicie mleczem, tego, który daje takie fajne dmuchawce. Podobnie jak w przypadku mniszka, jastrzębce też mają koszyczek kwiatów. Mają zebranych wiele kwiatów w postaci jednego koszyczka, gdzie żółte płatki tworzą takie pole, na którym mogą przysiadać owady, które będą zapylały nasz jastrzębiec. Co ciekawego jeszcze o jastrzębcu możemy powiedzieć? To roślina, która radzi sobie w bardzo różnych warunkach. Czasem rośnie na zupełnie ubogich i gorących glebach, gdzieś na poboczach dróg. Możemy ją spotkać kwitnącą od maja jeszcze do września, a czasem nawet dłużej. Na pewno znajdziecie charakterystyczne, mniszkopodobne, mleczowate rośliny. Mleczowate w tym sensie, że mają kwiaty podobne do tych kwiatów, które nazywamy mleczami. Podobnie też jak mniszki i różne inne gatunki z rodziny złożonych, astrowatych, bo to ta sama rodzina. Również astry do niej należą, tak, dobrze kojarzycie. Ten rodzaj, jastrzębce, rozprzestrzeniają się za pomocą małych dmuchawców. Z tych żółtych kwiatów, kiedy zostaną one zapylone, złożą się tak jak ten tutaj. Potem dojrzeją wewnątrz nasiona, z których będą wystawały też małe, lotne spadochroniki. Wiatr potem przy odrobinie szczęścia rozniesie je daleko i jastrzębce wykiełkują w przyszłym roku, żeby cieszyć nasze oczy swoimi pięknymi, intensywnie żółtymi, a czasem pomarańczowymi kwiatami. Są one również interesujące i ciekawe dla bardzo wielu owadów zapylających, w tym dla pszczół miodnych, dla trzmieli, ale też dla innych, większych i mniejszych dzikich pszczół, czasem do zupełnie maleńkich pszczółek, które przylatują tutaj, aby zbierać i nektar, i pyłek.
Na piaskowe łąki, te ubogie, gorące miejsca. Odwiedźcie je koniecznie o poranku, bo czasem w południe trudno tu wytrzymać, bo jest tu faktycznie bardzo, bardzo ciepło. Ale warto się tutaj wybrać. Dla tych roślin, które opisywaliśmy już w tym odcinku, ale również dla tych wszystkich innych pięknych kocanek, kostrzew, dla rozchodnika trwałego, dla wielu gatunków, które towarzyszą takim miejscom. Odwiedzajcie takie miejsca w starych piaskowniach, w żwirowniach, a czasem po prostu gdzieś w środku lasu, gdzie urwała się skarpa, gdzie ten piasek się odsłonił, gdzie wchodzą gatunki, które nie dają sobie rady na żyznych łąkach czy w lesie, ale świetnie rozwijają się właśnie tutaj, na piasku, gdzieś na skraju plaży czy na wydmie. Zachęcam Was do odwiedzania takich miejsc i do zobaczenia już w następnym odcinku.
Gmina Pszczółki informuje, iż realizuje operację Pszczółkowskie Forum Pszczelarskie – Miodowy Biznes, której celem jest popularyzacja nowoczesnych metod hodowli pszczół, produkcji miodu oraz produktów z nim związanych. Projekt angażuje dzieci i młodzież, przez co wpływa na zwiększenie ich wiedzy o roli pszczół i roślin miododajnych w życiu wsi oraz znaczeniu ochrony przyrody i bioróżnorodności gatunkowej.